Felieton opublikowany w warszawskiej gazecie czwartego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a zatytułowany Program Wielkiego Sabotażu. Przeglądając klasyczny zestaw polskojęzycznych informatorów, podręczników z zestawami opinii dla ludzi, którzy nie chcą, nie potrafią bądź nie mają czasu, żeby się dowiedzieć, zauważyłem, że od jakiegoś już czasu zgodnym chórem prowadzą one psychologiczną wojnę ze swoimi odbiorcami, wiecznie manipulowanymi nieszczęśnikami. Wojna ta polega na kreowaniu obrazu, jakby już za chwilę cały polski świat miał się zawalić, ekonomia miała upaść, zbliżając się warunkami do poziomu gospodarek Bangladeszu czy Libanu, a ulice drżały w oczekiwaniu na już wkrótce wypełniające je zdesperowane tłumy, pozbawione podstawowych środków do życia. Na tle tego medialnego szumu żeruje tak zwana opozycja, robiąc miny groźne i posępne i epatując histerią. Dlaczego teraz? Otóż, jak kiedyś melodeklamował znany nam komediant i pirat drogowy Jerzy S., nie ma takiej rury, której nie można odetkać. Święte słowa, tyle że nie tylko można odetkać, ale również zatkać lub wysadzić. Tak, proszę Państwa, całe to bicie medialnymi piorunami po kurnikach ma swój początek w problemach z rurą, a dokładnie z tętnicą, którą do niedawna druga armia świata, armia sowieckiego wzoru, zasilała serce piątej gospodarki świata środkami dopingującymi, utrzymującymi tę gospodarkę wysoko w ekonomicznych rankingach. Nad tym, kto rurę wysadził, głowią się eksperci, a ja przyznaję całkowitą rację i laur panu Markowi Jakubiakowi. Marek Jakubiak trafnie odgadł, że rury nie wysadzili Rosjanie in gremio, ale słabnąca frakcja putinowska na Kremlu, frakcja wojny. I był to cios wymierzony w inną frakcję, frakcję dogadania się z Zachodem na jakichś niekompromitujących, dających szansę na wytłumaczenie rosyjskiemu społeczeństwu warunkach. Podstawą porozumienia musiał być dos- musiały być dostawy rosyjskich surowców, bo nic innego Rosja nie ma Zachodowi, a więc Niemcom, do zaoferowania. Dopóki rura fizycznie istniała, Niemcy prowadziły politykę wobec Ukrainy wrogą i z nadzieją wyczekiwały momentu, żeby znów było jak było, jak każdy narkoman na głodzie. Tyle, że na czele rosyjskiego państwa stoi socjopata, a jego zachowania w niczym nie różnią się od zachowań słynnego Niemca, jego duchowego protoplasty Adolfa Hitlera, świetnie zresztą oddanych w popularnym filmie Der Untergang, czyli Upadek. Różnica tylko taka, że pierwowzór miał dowódców zdolnych, a żołnierzy bojowych, a ten pajac krwiożerczy ma dowódców z mózgami zgąbczałymi od wódy, a żołnierzy poza nielicznymi wyjątkami niebojowych.
Ale dzisiejsze słońce Sowdepi raczy tego nie dostrzegać i śni o nadchodzącym nieuchronnym zwycięstwie, mieląc swoich poddanych w ukraińskiej maszynce do mielenia ludzkiego mięsa. W tym śnie nie ma miejsca na jakiekolwiek kompromisy i dlatego pajac zrobił to, co robili jeszcze starożytni zdesperowani wodzowie wojennych wypraw na wybrzeża wroga. W razie kryzysu przy próbie oblężenia fortecy pali się okręty, aby odciąć własnym żołnierzom drogę odwrotu. Wspominamy tutaj Iliadę. Ta druga oblegana strona z wysokości swych murów też widzi łuny nad korabliami. Właśnie stąd, z następstwa wysnucia logicznych konsekwencji z faktu tych łun, a w tym konkretnym przypadku wielkich bąbli na Bałtyku, Niemcy przestawiły swoją politykę z torów starych na tory nowe. W Kijowie pojawił się z gospodarską wizytą prezydent Niemiec Steinmeier, a na linię frontu dociera wreszcie i docierać będzie niemiecki ciężki sprzęt wojskowy. Nowe rozdanie oznacza także, że Niemcy pogodziły się z tym, że Ukraina pozostanie wolna, a kto wie, czy nie w kształcie sprzed dwa tysiące czternastego roku. Ukraina będzie wolna i zdewastowana, więc ktoś będzie musiał ją odbudować. Dla kraju bądź krajów, które się tej odbudowy podejmą i które Ukraińcy zaproszą do odbudowywania, proces ten stanie się potężnym impulsem prowzrostowym. Jest to drugi powód wybuchu sympatii Niemiec do Ukrainy. Może się ten wybuch na niewiele jednak zdać, bo o tym, kto odbudowywał będzie Ukrainę razem z Ukraińcami, zdecydują sami Ukraińcy, ale i Amerykanie, bo to oni będą w części przynajmniej odbudowę tę finansować. Ukraińcy to naród waleczny, ale i pamiętliwy, zawzięty. Dlatego nie sądzę, żeby Niemców i ich firmy witano w Kijowie kwiatami. Z racji położenia, potencjału i dziś serdecznych stosunków między sąsiedzkimi krajami, hubem odbudowy, tak jak dziś hubem dostaw sprzętu wojskowego, ma szansę stać się Polska, o ile nie wyrazi niezainteresowania. Właśnie tu potrzebna jest zmiana rządu w Polsce na nowy. Potrzebny jest rząd, który nie będzie zainteresowany odbudową Ukrainy przez firmy polskie. Owszem, będzie o tym mówił, ale działał tak jak premier Marek Belka, który pojechał do Iraku po wojnie w Zatoce, by załatwiać polskim firmom kontrakty. Coś tam załatwiał, ale na pewno nie kontrakty i na pewno nie dla polskich firm. W każdym razie wrócił zadowolony. Elity niemieckie zawsze myślą w perspektywie kilku ruchów na szachownicy naprzód. Sytuacja gospodarcza Niemiec jest niewesoła, więc taki lewar w postaci wielkich ukraińskich kontraktów byłby jak znalazł. A wzrost gospodarczego znaczenia i Polski, jej stopniowe uniezależnianie się od gospodarki niemieckiej byłoby dla Niemiec katastrofą. Jest jednak jeszcze jedno zadanie, którego wykonania oczekiwać będzie rząd Niemiec od nowego rządu polskiego, a będzie nim postawienie tamy napływowi koreańskich technologii, najpierw wojskowych, ale zaraz potem cywilnych, bo o tym marzą Koreańczycy. Napływ technologii koreańskich, w szczególności technologii z branży motoryzacyjnej i ich licencjonowanie stworzyłoby w Polsce konkurencję dla niemieckiego rynku motoryzacyjnego na całym obszarze Europy Wschodniej, a w dalszej kolejności w całej Unii Europejskiej. Polskie samochody na licencji koreańskiej nie podlegałyby wysokim cłom Unii.
Zapowiadane wymówienie zawartych już kontraktów na dostawy uzbrojenia stałoby się międzynarodowym skandalem. I o to opozycji chodzi, bo jest to marzenie rządu Republiki Federalnej Niemiec. Kolejnym zadaniem nowego polskiego rządu byłoby podważenie zaufania do Polski Stanów Zjednoczonych. Strategię takiego podważania znamy, a nowinek możemy się tylko domyślać. Warto w tym miejscu przypomnieć o skutecznym sabotowaniu przez rząd Donalda Tuska pomysłu amerykańskiej tarczy antyrakietowej. Jak pamiętamy, albo i nie, sabotowanie polegało, rozegrało się w zasadzie w dwutakcie symbolicznych dat. Najpierw Donald Tusk oświadczył, że tarcza antyrakietowa nic do bezpieczeństwa Polski nie wnosi i oświadczył to w dniu amerykańskiego święta narodowego czwartego lipca, a w konsekwencji Barack Obama ogłosił porzucenie pomysłu budowy tejże tarczy i zrobił to siedemnastego września, w dniu rocznicy równie symbolicznej. Wisienką na torcie byłoby ponowne powołanie na ministra spraw zagranicznych mistrza Radka Sikorskiego z jego strefami pozornie zdekomunizowanymi. Już by on tam nic nie musiał mówić, wystarczy, żeby był i sterczał. Przy tej okazji warto zastanowić się, czy aby na pewno ostatnie dyplomatyczne kiksy Sikorskiego należy kojarzyć z Moskwą, czy też może jednak z Berlinem. Logika medialnego ostrzału i retoryka opozycji wyraźnie wskazuje na taki właśnie kierunek. Niemcy mogą na potencjalnej wygranej Ukrainie stracić, ale mogą też i zyskać. Warunkiem jest jednak niepowstanie bloku państw wschodniej flanki NATO i utrzymanie Niemiec w roli gwaranta Pax Americana na Starym Kontynencie. Stąd bierze się głupawa z krajowego punktu widzenia narracja o rzekomej prorosyjskości Zjednoczonej Prawicy i rzekomo nieugiętej antyrosyjskości opozycji. Lud się na to tym razem nie nabierze, ale przedstawienie to służyć ma przekonaniu o tym zagranicy, a zwłaszcza elit amerykańskich. Celowi wykazania słabości Polski ma służyć program Koalicji Obywatelskiej. Państwo możecie powiedzieć, że przecież Koalicja Obywatelska programu nie ma. Otóż ma. Tyle, że nie dotyczy on jakichkolwiek reform czy kontynuowania jakichkolwiek inwestycji, ale sabotowania reform, wprowadzania chaosu i podważania wiarygodności Polski na każdym kroku. Chaos ma zapewnić odwrócenie reform sądownictwa oraz gwałtowna i brutalna ofensywa nasycania kultury i edukacji jak najbardziej skrajnymi lewackimi ideami po to, by budziły powszechny opór, chaos i zamęt. Dziękuję bardzo.